No, rano, niedziela. Godzina wpół do siódmej. Idziemy. Zobaczymy, ile jest mrozu. Dzisiaj odpalamy Audi. A tu mam termometr w Passacie, to zobaczymy, ile nam namroziło nam. Gdzie Audi będzie jeździło stare? Ile mamy mrozu? 14,5 stopnia. 14,5. Dobrze. Idziemy Audi odpalać. Zobaczymy, jak ona nam zapali. Niech sobie pochodzi trochę przed wyjazdem. No, zobaczymy, co tu się dzieje. Gdzie mam ten kluczyk? Dobra, mamy świecę. Teraz patrzymy. Minus 14,5. Gada. Działa. Chodzi Audi. Także nie ma tragedii. O, zapaliła audiczka. Niech sobie pochodzi troszeczkę. Elegancko, co? Zapaliła, także nie jest źle. Idziemy do kur. Zobaczymy, co się u kur dzieje. Czy nie pozamarzały? Jak to nie zamarzły? Spokój, bo ten patrzę już pławi. Ten już pławi. Nie, nie pozamarzały kury. Weźmiemy. Wrzucimy. Włączymy wam dmuchawę. No, włączyłem, bo się bałem, żeby no pod nadzorem lepiej takie coś, żeby było, tak? Ale paliła cały czas się kwoka, także tutaj od tej kwoki też jest ciepło. Ale woda nie zamarzła, także o. Nie było tak źle, bo woda nie zamarzła. Także tu nie było tak źle. Teraz trochę dmuchawa im tu rozjaśni umysły.
I będą sobie po prostu już działać, tak. To włączymy jeszcze jedno światło. To jest te światło, te światło, dobra. Ten przewodzik sobie położymy tutaj, żeby nie przeszkadzał. Dobra. A króliki, jak tam króliki? Małe króliki żyją? W te mrozy żyją. Wtuliły się w siebie i żyją. Dobra, super. O, dmuchawa już daje czadu. Już gorące leci, o. Chwilę pochodziła, już daje. To jest dmuchawa, kurczaki. O, jest sprzęt. No i dobra. Niech im się grzeje. Niech im się grzeje. Nie ma żadnego jajka. Zaraz zobaczymy, czy nie ma żadnego jajka. Pokaż mi tu, nie masz tylko jajek. O, są dwa jajca. To patrzę, pilnujesz tych jajec. Rzucimy je do zaraz tych jajec. O, tam patrzę, są te cztery. Muszę je wziąć, żeby nie zamarzły. Telefon odłożę. Masz kura telefon, będziesz teraz youtuberko. O, tutaj trzymamy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Tam patrzę, jeszcze trzy. Dobra, mamy sześć, tak? Słoma się przyczepiła do telefonu. Mamy sześć. Zostaw to kury, zostaw, już zostaw, uspokój się, bo zamordujesz kurczaki. Dobra, to niech sobie chodzi. Ja idę te jajko zaniosę. Zobaczymy jeszcze Audi. Czy dzielnie, czy nie zgasła? Audi dzielnie chodzi. O. Dzielnie Audi chodzi ładnie, dobra. Zapaliło. Stary samochód 9.3 rok, taki mróz. I zapaliła bez problemu. Do następnego.